Witam. Tematem tej lekcji będzie pierwsza zasada termodynamiki. Dowiecie się, na czym polegają zjawiska konwekcji, promieniowania i przewodnictwa ciepła. Poznacie pierwszą zasadę termodynamiki. Wiecie już z lekcji o energii wewnętrznej, że można energię wewnętrzną zwiększyć poprzez wykonywanie pracy nad tym ciałem. Kolejnym sposobem na zwiększenie energii wewnętrznej ciała jest przewodnictwo cieplne, w wyniku którego następuje przepływ ciepła z ciała o wyższej temperaturze do ciała o niższej temperaturze, aż do momentu wyrównania się temperatur obu ciał. Ciepło jest to ilość energii wewnętrznej, jaka przepłynie między ciałami o różnych temperaturach. Jednostką ciepła i energii wewnętrznej jest 1 joule. Aby zrozumieć zjawisko przewodnictwa cieplnego, posłużę się przykładami z życia codziennego. Na pewno zauważyliście, pomagając w kuchni, jak zbudowane są garnki. Wykonane są z metalu, a ich uchwyty zakończone są plastikowymi elementami. Podczas gotowania w wyniku przewodnictwa cieplnego wzrasta zarówno temperatura naczynia, jak i temperatura potrawy znajdującej się w garnku. Dzieje się tak, ponieważ przewodnictwo ciepła ciał umożliwia przepływ ciepła pomiędzy płomieniem palnika a garnkiem. Kolejno następuje przewodnictwo ciepła między garnkiem a potrawą i elementami tego garnka, przez co gorące jest naczynie, w którym przygotowujemy posiłek. Dlaczego zatem uchwyt naczynia pozostaje zaledwie ciepły? Otóż zależne jest to od materiału, z jakiego wykonane jest to ciało. Niektóre ciała są dobrymi przewodnikami ciepła, czyli szybko przewodzą ciepło. Są nimi na przykład metale. Inne natomiast są dobrymi izolatorami ciepła, czyli wolno przewodzą ciepło lub nie przewodzą go w ogóle. Jak na przykład plastik, drewno i styropian. Energię wewnętrzną cieczy lub gazu można zwiększyć, stosując zjawisko konwekcji. Polega ono na tym, że cieplejsze ciecze bądź gazy mają mniejszą gęstość, dzięki czemu unoszą się w górę. Natomiast ten sam gaz bądź ciecz, gdy ma niższą temperaturę, czyli większą gęstość, opada na dół.
Taki sposób mieszania się cieczy i gazów nazywany jest konwekcją. Konwekcja jest wykorzystywana do ogrzewania domów. Ciepła woda ogrzewana w piecu unosi się do góry, dzięki czemu powoduje ruch wody w rurach i grzejniku. Zimna woda natomiast opada na dno, czyli do pieca, gdzie jest ponownie podgrzewana. W podobny sposób poruszają się prądy powietrza w ogrzewanym pomieszczeniu. Grzejnik jest źródłem ciepła, który podgrzewa powietrze. Ciepłe powietrze unosi się, a chłodne opada, gdzie jest ponownie podgrzewane w okolicy grzejnika. Kolejnym ze sposobów przekazywania energii wewnętrznej jest promieniowanie cieplne. Można je zauważyć, gdy zbliżamy rękę do płomienia. W miarę zbliżania ręki do płomienia rośnie temperatura, którą odczuwamy. W podobny sposób słońce przekazuje Ziemi ciepło. Promieniowanie cieplne można zatrzymać, jeśli postawimy przeszkodę nieprzeźroczystą między ciałem, które wydziela promieniowanie, a przedmiotem, na który promieniowanie działało wcześniej. Pierwsza zasada termodynamiki podsumowuje, od czego zależy energia wewnętrzna i jak ją można zwiększyć. Przyrost energii wewnętrznej jest równy sumie pracy wykonanej nad tym ciałem, która powoduje przyrost energii wewnętrznej, i ilości pobranego ciepła. Zapamiętaj pierwszą zasadę termodynamiki oraz na czym polegają zjawiska konwekcji, promieniowania cieplnego i przewodnictwa cieplnego. Jeśli chcesz utrwalić wiadomości, rozwiąż zadania z testu znajdujące się pod filmem.